Twoja pani nas zawiodła, Tiki. Już po nas. O, Biedronka?
Wiedziałam, że się tu zjawisz! Nigdy bym cię nie porzuciła. <laughs> Plak! Mulo, połączcie się! Tiki, Mulo, połączcie się! Kotaklizm! Szczęśliwy traf! Mulo, Plak, rozłączcie się! Zgodnie z życzeniem.
Dziękuję, tajemnicza Multimyszo.
Też dziękuję. Na razie, czarny kocie. Mira!
Pomyśl, jak przekonać wszystkich, że nie jesteś uczniem liceum François Dupont.
Tak byłoby bezpieczniej. Plak, wysuwaj pazury! Ech, o wiele bardziej owocne jest życie czarnego kota niż jakiegoś banana.
Brawo, Multimyszo. Dzięki tobie odzyskałam Kwami, czarny kot też.
Świetny plan, dziewczyny!
Pora wypędzić złe moce! Papa, miły motylku. Niezwykła Biedronka! Przybyłam, zobaczyłam, zwyciężyłam. Teraz muszę ci to oddać, tak? Nie, nie tutaj! Marinette, nie powinnaś mi oddawać Miraculum tu, kiedy patrzy, ale myślałam, że nie macie przed sobą tajemnic. Oj, ale ze mnie gapa. Przykro mi, ale właśnie zdradziłaś swoją tożsamość. Nie mogę ci już nigdy dać Miraculum. Ja zabiorę stąd Marinette, kocie. Zajmij się panią Mendelejew.
Biedronko, zaczekaj! Chciałem cię przeprosić za moje kwami. Nie wiem, co ono robiło w tej podstawówce.
Chyba raczej liceum.
Liceum, jasne. Obiecuję, że to już się nie powtórzy.
Spadamy!
Panie kocie, czy byłbyś skłonny zaświadczyć, że faktycznie dokonałam wielkiego naukowego odkrycia?
Przykro mi, proszę pani, ale niestety nie mogę. A pani powinna utrzymać tajemnicę, jeśli mamy chronić Paryż przed władcą ciem.
No tak, rozumiem. Czyli jestem jak Mikołaj Kopernik. Wyprzedzam swoją epokę.
Tak, no właśnie, jak Kopernik.
O!
Aż tyle kwami, aż tyle mocy! Jeśli bym je wszystkie złapał, stworzyłbym własną armię superzłoczyńców uzbrojonych w Miracula, która pokonałaby Biedronkę i Czarnego Kota raz na zawsze! Muszę tylko dopaść strażnika!
Rzeczywistość! Mulo, Trix, rozłączcie się! Mulo, rozłącz się!